Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiejszą lekcję świetlicy chciałabym, żebyśmy spędzili w kurniku. Wiosna to taki okres, kiedy kury nie tylko niosą dużo jajek, ale też są chętne do ich wysiadywania. Wysiadywania to znaczy kury siedzą długo na jajkach, kura siedzi 21 dni, po czym wykluwa się maleńkie piskle. Jestem bez maseczki, dlatego że jestem w swoim ogródku. Dlatego mogę jej nie nosić. Nie jestem w przestrzeni publicznej, więc postanowiłam, że będę bez niej. Zobaczcie, tu mamy różne rodzaje kur. Zobaczcie, są czarne i białe, jarząbate i wielokolorowe. Są też indyki. Zobaczcie, tu jest przepiękny indor, o który mówi Wam właśnie dzień dobry. Jest zdenerwowany, że mu przeszkadzamy w przedpołudniowej drzemce. A dalej, słuchajcie, mamy bardzo ładne, o, tu jest indyczka, a dalej, zobaczcie, taki śmieszny kogut w spodniach. I jeszcze inny, taki z czubkiem na głowie. I kurki takie jarząbate z białymi kołnierzykami, bardzo je lubię. Zobaczcie, a tu są perliczki. Perliczki to takie ptaki, które niosą jajka i bardzo głośno krzyczą. Zobaczcie, tu jest kura, która chciałaby usiąść na jajkach. Poczekajcie, może uda mi się ją sprowokować, żeby się do Was odezwała, bo ona inaczej się odzywa. Nazywa się to kwokaniem. O. A tu zobaczcie, są jajeczka w gniazdach. Tak, zobaczcie, tu zniosła się jedna kurka, tu dwie. Każdego dnia kurka znosi jedno jajko. Tak? Byliśmy teraz na zewnątrz, bo chcę Wam pokazać różne jajka. Zobaczcie, to są białe jajka. Niosą je kury zielononóżki. To są jajeczka malutkie. To niosą malutkie kurki liliputki. Tu mamy takie specjalne jajko, zobaczcie, które jest jajkiem zielonym albo niebieskim, jak kto woli. I to jajko można nie malować, tylko ugotować. Tu są jajka perliczek. Zobaczcie, jak są różne. Jajka perliczek są bardzo stożkowe, tak? Taki mają kształt W kształcie takiego stożka są. To jajko, no nie wiem, czy zgadniecie. Jak myślicie, czyje to jajko? No tak, to jest jajko indycze. Zobaczcie, ono jest całkiem inne. Jest przede wszystkim większe niż kurze, ale też jest całe piegowate. Nie wszystkie jajka indycze są tak mocno piegowate. Niektóre są mniej. Słuchajcie, a tu mam jeszcze takie duże jajka, tak, duże takie. To są jajka, które zniosły gęsi. I teraz każda kura, indyczka, perliczka czy gęś, jak już zniesie sporą ilość jajek, to na nich siada i zaczyna je wylęgać, czyli musi posiedzieć kura 21, indyczka 28. Są różne sposoby wylęgania tych jajek. Ja Wam dziś pokażę dwa. Pierwszy sposób to ten, w którym w tym przypadku indyczka siedzi na jajkach. Oj. Zobaczcie, to jest indyczka. Tak, cichutko, no cichutko, tak, denerwują, tak. No, zobaczcie, tu są pod nią jajeczka, tak, jajeczka są. <laughs> O, dziobie strasznie, tak? Już tak. I indyczka siedzi na jajkach. Kurki tak samo sadza się, zobaczcie, pod spodem są jajeczka, widzicie? I z tych jajeczek będą wykluwały się malutkie indyczki. Proszę bardzo, to są jajka różnych, różnych kur, perliczek, indyczek i gęsi. A teraz przejdziemy do domu, pokażę Wam inny sposób wylęgania jajek. Przeszliśmy do domu, do urządzenia, w którym są również wylęgane jajka. Nie musi na nich siedzieć kura. Ta skrzynka to inkubator, słuchajcie. Tu wyświetla się temperatura, czyli w tej chwili jest właściwa, 37 stopni. Zobaczcie, wewnątrz na takiej kratce układa się jajka. Pod jajkami jest woda, tak? Bo tu jest zegar, który pokazuje wilgotność. Te jajka muszą mieć jeszcze odpowiednią wilgotność. Świecące się, tu proszę, świecące się żarówki utrzymują właściwą temperaturę. Zobaczcie, na wszystkich jajkach są krzyżyki, a na drugiej stronie są kółeczka, dlatego że codziennie te jajko trzeba odwrócić na drugą stronę.
Tam, gdzie siedziała kura na jajkach, kura sama dziobem przykręca swoje jajka. Natomiast tu trzeba codziennie rano wstać, sprawdzić wilgotność i przekręcić jajka. I po 21 dniach takie jajka będą się wykluwać. Zaraz pokażę Wam pisklęta, które wykluły się dziś w nocy. Tu znajdują się kurczęta, właściwie indyki. Kurcze jest jedno, zobaczcie. O, to jest malutki czarny kurczaczek, który wykluł się wczoraj wieczorem. Natomiast spod tej czarnej indyczki, którą wcześniej oglądaliście, przyniosłam dziś, zobaczcie, 8 małych indycząt. Zobaczcie, są dwa białe i 6 takich piegowatych jak jajka, tak? Ponieważ mama ich siedzi jeszcze, tak, na kilku jajkach, więc one mają tu urządzoną stołówkę, tak, paszę mają i picie mają. Mają też ciepełko, zamiast ciała mamy i piórek mają kwokę, sztuczną kwokę, czyli taką lampę. Teraz przeszliśmy do innego pomieszczenia, bo chcę Wam pokazać kurczątka, które przyjechały do gospodarstwa, czy nie, właściwie przyjechały w inkubatorze i wykluły się tydzień przed świętami wielkanocnymi. Zobaczcie, jak są różne. Poczekaj, może spróbuję. Zobaczcie, jak są różne. Są i z brązowymi piórkami, i z czarnymi. Są szare. Zobaczcie, zaczynają, tamte małe pisklątka miały puch na sobie, a te mają już piórka. Zaczynają im wychodzić piórka na... Oj, <laughs> uciekaj. Wychodzić piórka na skrzydełkach. Jest jedno takie bardzo ciekawe, zobaczcie, nie wiem, czy dacie radę zobaczyć, takie, które ma całkiem gołą szyję. Chciałam Wam pokazać piskle, które nie ma w ogóle piór ani puchu na szyi. Ma całkiem gołą szyję. Zobaczcie, u niego można dokładnie zobaczyć policzki z uszami. Widzicie? Fajny. Jest tylko jeden. Och.
Dobrze. O tych zwierzętach opowiem Wam jutro. Uciekaj się. Na tym skończymy dziś opowiadanie o ptactwie domowym. Mam nadzieję, że Was to zainteresowało. Następnego dnia spróbuję Wam opowiedzieć, czyli w środę, o innych zwierzętach mieszkających w gospodarstwie. Będziemy przechodzić od zwierząt najmniejszych do największych. Dziękuję bardzo.